Witam Was serdecznie i zapraszam Was na kolejny przegląd nowości z PEPCO. Będzie mi bardzo miło za subskrypcję mojego kanału, za zostawienie łapek w górę oraz komentarzy pod filmem. I zaczynamy od tej pięknej podusi w kolorze szarym. Ona kosztuje 17 zł, ona jest 40 na 40 cm i ma takie fajne troczki do wiązania. I przepiękny lampion czarny z drewnianymi elementami. On kosztuje 60 zł, może być i wewnątrz domu, a także na taras. I tutaj mamy fajne ceraty. Ta jest 140 na 180 cm i kosztuje 15 zł. Ona jest dosyć gruba. Tu taka cieńsza za 8 zł. Ona jest 100 na 140 cm. Tu znowu 140 na 180 cm za 15 zł. Też jest taka grubsza. Tu mamy 90 na 130 za 5 zł. Ona jest taka z tych cieńszych ceratek. Kolejna cerata 90 na 130 cm za 5 zł w takim odcieniu zielonym. Sama ją kupiłam właśnie z myślą na stół, na taras, więc myślę, że te ceraty są fajne do domu czy właśnie na taras. Ta jest za 8 zł, jest taka biało-brązowe pasy. Tu mamy takie grube poduchy siedziska 45 na 45 cm za 40 zł. Wiem, że też są w kolorze takim granatowym, u mnie zostały tylko te szare. I tu mamy taki dywan za 60 zł. On jest 80 na 120 cm, taki jutowy, z takimi biało-czarnymi pasami wzdłuż po prostu całego dywanu. Nie dało się go rozłożyć. Wszystkie były te dywany zawiązane. Tu kolejna nowość, piękna podusia 35 na 50 cm. Ona kosztuje 40 zł. Taka już bardziej w stylu boho, może być i wewnątrz domu, może być idealna właśnie na leżak, na taras. Jest naprawdę piękna w takie paski. I kolejna nowość, tu mamy taką świeczkę w kolorze takim miodowym za 8 zł. Taka karbowana po bokach oraz też jest w tym kolorze większa świeczka za 12 zł. Są właśnie te takie miodowo-brązowe oraz szare świeczki. Bardzo ładne są te świeczusie. No ale ta taca to już jest naprawdę hit nad hitami. Ma takie drewniane dno i dookoła też takie jakby z drewienka zrobione te boki za 25 zł. Może być i wewnątrz w domu właśnie, jak ktoś ma urządzony dom w stylu boho. Ale na taras myślę, że będzie po prostu idealna. Jest naprawdę piękna. Można właśnie postawić te brązowe świeczki, tą mniejszą, większą, jakiś, nie wiem, wazonik z bukiecikiem i będzie super kompozycja. Tu mamy zestaw dwóch łyżek do sałatek za 10 zł. One są plastikowe w kolorze żółtym. Bardzo fajne. Jest taka łyżka i widelec.
No i kolejna nowość z takiego grubego plastiku, miska na przykład na sałatki, surówki za 15 zł. Jest ona w kolorze pomarańczowym. U mnie jeszcze jest też zielona, wiem, że też są jeszcze w kolorze takim fioletowym. One kosztują 15 zł. Są bardzo ładne te miski. Ta zielona w szczególności mi się spodobała. Idealnie właśnie na jakieś pikniki na taras. Piękna taca z takim egzotycznym wzorem. Zielona, z takiego też grubego plastiku i ona kosztuje 20 zł. Też jest piękna. Może być właśnie na stół, na taras. Takie liście palmy, monstery. Ten motyw był w tym roku naprawdę na wielu dekoracjach. Kolejna taca za 20 zł, też z takiego grubego plastiku. Tym razem jest w takim kolorze, bym powiedziała, jasno-fioletowym. Tamta była okrągła, a ta jest bardziej taka prostokątna, ale też bardzo ładna i taki fajny ma pastelowy kolor. Są też jeszcze te tace w kolorze żółtym. Tak właśnie się prezentują. Są naprawdę fajne te tace. No i tutaj za 20 zł na 4,5 litra takie, bym powiedziała, słoje z kranikami na jakieś napoje. Jest w kolorze zielonym i żółtym z taką rączką, uchwytem. Można tam włożyć wodę z miętą, z cytrynką czy z jakimiś owocami i już mamy super napój na lato. Taki komplet miseczek za 17 zł. Są one pomarańczowo-białe, na przykład do przechowywania różnego rodzaju żywności. We wcześniejszym przeglądzie jest właśnie mnóstwo nowych pudełek do przechowywania. To pudełeczko kosztuje 5 zł, więc zapraszam do mojego wcześniejszego przeglądu. Tam naprawdę znajdziecie fajne gadżety do domu. Tu kolejne pudełeczko też za 5 zł, tym razem w kolorze zielonym. Tu kolejne pudełeczko za 5 zł, ono jest takie przezroczyste w liście, a górę ma zieloną. Jest takie same, tylko że z różową górą, z różową pokrywką. Tu jest mniejsze pudełeczko za 4 zł. Ten sam motyw liści. I też jest albo z pokrywką zieloną, albo z pokrywką różową. Więc teraz naprawdę w PEPCO jest dużo fajnych pojemniczków do przechowywania właśnie żywności, warzyw, owoców w lodówce. Tu kolejna nowość, za 20 zł mamy 4 szklanki w kolorze pomarańczowym. One są z takiego grubszego plastiku i są właśnie w kolorze pomarańczowym.
Takim ciemnofioletowym oraz w kolorze zielonym są. Tak samo jak te miseczki, co były wcześniej pokazane. Można fajny komplet zrobić. Tak właśnie wyglądają zielone, czyli są takie pomarańczowo, bym powiedziała, morerowe, fioletowe i zielone. Ten kubek to już był też kiedyś, ale go przypominam, on kosztuje 15 zł. Ten kubek kaktus też jest właśnie z najnowszej kolekcji, z najnowszej gazetki PEPCO. Jest naprawdę piękny, sama go sobie zakupiłam. No i tutaj mamy plastikowy taki kubełek za 15 zł na lód w kolorze właśnie z fioletowym. Też jest właśnie zielony i biały. Tu mamy właśnie talerzyki, komplet talerzyków, przepraszam, miseczek za 17 zł. W kolorze właśnie są zielonym, tym fioletowym i morerowym, czy tam pomarańczowym. No i komplet talerzyków też za 17 zł, też 4 sztuki. I też są właśnie pomarańczowe, fioletowe i zielone. No i super deska do serwowania w kształcie ananasa za 17 zł. Ma tam dziurkę, można powiesić na przykład na ścianie, bo wiem, że też wieszają na ścianie takie deski czy kosze. No i super pojemnik na ciasto za 40 zł. On tam ma dwa wkłady chłodzące, więc naprawdę fajna rzecz. I kolejna miska na sałatki, surówki czy owoce za 12 zł. Taka plastikowa, kolorowe maziaje. No ale to będzie absolutny hit dla naszych dzieci. Za 17 zł taki komplet na lody. Mamy 4 miseczki, 4 łyżeczki w kształcie właśnie takiego loda w rożku. No i jest łyżka do lodów. Jest on, ten komplet naprawdę w pięknych pastelowych kolorach, więc myślę, że to będzie super rzecz dla naszych dzieciaków na lato. I tu kolejny właśnie słoik na napój. Tym razem w kolorze pomarańczowym, też kosztuje 20 zł. Tu kolejny słój na napoje, też za 20 zł. Tym razem takie fioletowe. No a ten dzbanek u mnie w PEPCO został tylko jeden. On kosztuje 25 zł. Mam nadzieję, że ten